Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale smooke.pl. Dziś chcę Państwu zaprezentować clearomizer Vivi mini BDC. Clearomizer Vivi mini BDC jest to clearomizer także dolnogrzałkowy w systemie dwugrzałkowym. Aby z niego korzystać, wystarczy obrócić go ustnikiem w dół, odkręcić podstawę, w której umieszczona jest grzałka BDC. Następnie uzupełniamy pojemnik płynem, pamiętając, aby nie przelać metalowej rurki, która znajduje się w środku, ponieważ wszystko nam wyleci przez ustnik. Nie będę uzupełniał całego pojemnika. No, jak widać, pojemnik jest uzupełniony. Tyle nam w zupełności wystarczy do testów. Przykręcamy podstawę i co teraz robimy? Osobiście polecamy przykręcić pojemnik do baterii. Można oczywiście także opcjonalnie dokupić sobie pierścień maskujący, ponieważ mamy tu wystający gwint. Po skręceniu z baterią no nie wygląda to zbyt rewelacyjnie. Pierścienie także te posiadamy w swojej ofercie. Przykręcamy go na zewnętrzny gwint baterii. Następnie przykręcamy clearomizer. I aby korzystać, polecamy na początku bez przyciskania przycisku baterii zrobienie 5-6 mocnych zaciągnięć, aby płyn został zassany na grzałkę, ponieważ jest to system dwugrzałkowy, także tego płynu troszeczkę potrzebuje. I dopiero po takim zabiegu możemy spokojnie przycisnąć przycisk oraz zaciągnąć się z naszego clearomizera.